Cześć, witajcie, z tej strony Robert i zapraszam na unboxing nowego urządzenia, które do mnie przybyło. To jest ATIV Book dziewięć. I teraz tak, którą krawędź mogę Wam tu pokazać, bo na większości gdzieś tam są moje dane. Specyfikacja urządzenia. Mam nadzieję, że widzicie to w ten sposób. No to jest wersja i siedem yy, z dyskiem osiem gigabajtów pamięci RAM i dysk S S D dwieście pięćdziesiąt sześć. O, taki bym chciał mieć. Przymierzałem się ostatnio do zmiany laptopa i właśnie bardzo na to czekam, z tego względu, że to jest mocna i siedem z takimi samymi podzespołami, czyli też osiem giga pamięci RAM jak u mnie i też dysk S S D, tylko że większy, i jestem ciekawy, jak to sobie będzie radzić. Jestem ciekaw po prostu, czy, czy będzie jeszcze szybciej chodzić. Odpakujmy sobie to, oczywiście moim super nożem. O. I zobaczmy sobie, jak to wygląda. Chyba się do góry nogami otworzyło. Tak, więc ja sobie to po prostu wyjmę i za chwilę do Was wracam. No i otwieramy pudełko. Tutaj mamy jakiś login, hasło, nie wiem, do czego to jest. Później się tym zajmijmy. Zobaczymy, do czego to służy. Tu jest oczywiście zasilacz. Zasilacz jest bardzo mały, wygląda w ten sposób. No, standardowy, tutaj właściwie nie ma co pokazywać. Ym, samo urządzenie oczywiście jest tutaj. Mamy w, w takim styropianiku. To sobie na razie odłóżmy też. I za chwilę do tego wszystkiego przejdziemy. I co tu jeszcze mamy? Mamy tu jeszcze instrukcję obsługi, gwarancję i takie tam inne rzeczy. I mamy jeszcze przejściówkę do... To jest coś związanego z LAN-em, czyli tutaj mamy taką wtyczkę na mikro. To jest mikro U S B, a z tej strony mamy przejściówkę na LAN, czyli podejrzewam, że nawet się LAN tu nie zmieścił, dlatego mamy tu taką przejściówkę. No fajnie, że producent ją tutaj zapakował i że mamy ją w zestawie, więc no bardzo fajnie. Ok, to sobie możemy odłożyć. Myślę, że laptopa nie będziemy zbyt często ładować pod tym względem, że no powinien długo na baterii wytrzymać. A samo urządzenie wygląda dokładnie tak. Więc pokrywa jest matowa. Przód nie ma żadnego zabezpieczenia, w sensie żadnej zasuwki, czegoś takiego. No jest naprawdę bardzo cienki, no zdecydowanie bardziej cienki niż ten mój obecny laptop. Tak dla mm, zainteresowanych posiadam laptopa Samsunga też, ale to jest starszy model sprzed trzech lat chyba, czy dwóch, R F pięćset jedenaście, tylko że pozmieniałem sobie troszkę parametry tam, jeśli chodzi o dysk i pamięć. No i tak, na prawej krawędzi y, mamy złącze na mikro U S B właśnie, dwa mm, porty U S B trzy zero. I z tej strony to wszystko. Z drugiej natomiast mamy zwykły port U S B, zasilacz, słuchawki H D M I mikro i tu jest właśnie do podłączenia ten LAN przez mikro U S B. Yy, I tu jest jeszcze mikrofon, tak jak widzicie. Mam nadzieję, że to widzicie, o, w ten sposób. Więc tak to się prezentuje bardzo ładnie. W ogóle to jest wykonane z takiego s-, srebrnego metalu. No, bardzo fajnie to wygląda, naprawdę, muszę przyznać. Jeśli chodzi o tył, no tu nic nie mamy specjalnie. Oczywiście tylko, e, że tak powiem, kratki wentylacyjne od ciepła, które będą, e, tutaj uchodzić. Tak samo z tej strony mamy kratkę od i z tej, pewno od procesora albo od karty graficznej. Znaczek Windowsa osiem na zewnątrz. Jest na pewno lżejszy od tego mojego, bo to jest też wersja piętnastocalowa, ale chyba ze względu na to, że jest cały z, z aluminium, nie, nie czuć tak bardzo tej różnicy względem, em, wagi, z tego względu, że mój jest zdecydowanie grubszy, ale w większości wykonany z plastiku, przynajmniej ta górna pokrywa, e, bo dół częściowo jest, e, też z metalu. Zajrzyjmy sobie do środka. A, jak to, jak to naprawdę ładnie wygląda z tej perspektywy, zobaczcie. Taka piękna sylwetka, no naprawdę to jest tak cienkie już. Jak teraz patrzę na tego swojego laptopa, to rzeczywiście to jest prehistoria. No i co tutaj mamy? Yy, tylko znaczki takie odnośnie SideSync. Mam nadzieję, że tu będzie działało wreszcie fajnie i to sobie na pewno przetestuję w pierwszej kolejności. Touchpad bez jakby tutaj zaznaczonych obszarów, gdzie mamy do przewijania, ale podejrzewam, że gdzieś tu możemy przewijać sobie. Tu mamy przyciski lewy, prawy. Klawiaturka, tak dalej. Możemy sobie uruchomić urządzenie, zobaczymy, jak szybko nam się tutaj włączy. O, już się włączyło. Bardzo szybko, chyba że był zahibernowany. Ale to sprawdźmy jeszcze raz. Zamknijmy urządzenie w takim razie. Zasilanie. Uruchom ponownie. Zobaczmy, jak szybko się wyłączy i włączy. Czyli zobaczymy. Tak, faktycznie on się aż tak szybko włącza. <laughs> Czyli był wyłączony całkowicie, bo myślałem, że może był, e, jakby wstrzymany albo coś takiego, bo to różnie bywa, ale faktycznie on się tak szybko włącza, to jest niesamowite. Zdecydowanie szybciej niż u mnie, mimo że też mam S S D. Czy zdecydowanie? No na pewno te dziesięć piętnaście sekund jeszcze szybciej. E, w każdym razie, no, przetestujemy sobie go w najbliższych dniach. Zapraszam oczywiście na bloga, tam będzie kilka takich jakichś tam bardziej artystycznych zdjęć, żebyście mogli zobaczyć jakieś detale tego urządzenia. Tymczasem dajcie znać, co w pierwszej kolejności byście chcieli zobaczyć i tymczasem trzymajcie się. Pozdrawiam, cześć.